Siemaneczko ludziska, z tej strony Veno. To jest ósmy odcinek serii Cities XL. Jak pamiętacie, skończyliśmy mniej więcej w tym miejscu. Ja się ustawiłem przed moim nowym ratuszem, który wam teraz zademonstruję. Wybudowałem ratusz dla większego miasta, ponieważ na razie jesteśmy takim większym miastem, niedużym. I zaczynamy naszą rozgrywkę ponownie i demonstruję wam wzrost mojego ratusza. Rośnij, rośnij w siłę. Piękny. Co prawda będzie mnie kosztował 3 paki miesięcznie. Albo nawet 6. Haha. 6? Nie, 3, dobra. Nie jest źle. Będzie mnie kosztował 3000 miesięcznie, ale jest to ratusz dla właśnie większego miasta, które jest piękne. Mamy Hawirę jak 150 po prostu. Obok zaraz mamy Happy Wheel się nazywa to. I jakieś biurowce. Przyjemna okolica. O kurwa, jaki dom. Kogoś fantazja poniosła. I to, kochani, jest dom. To jest dom specjalisty. <laughs> Haha. No rzeczywiście specjalista. Wygląda trochę jak jakiś statek kosmiczny. Tam jeszcze jeden jest. O cholera. 3 nawet. Raz, dwa, trzy takie same domy. Dobra. Nasze miasto wygląda mniej więcej tak. Zróbmy zdjęcie, widok satelity. Z daleka wam je zademonstruję, jak wygląda. Mogę wam pokazać, jak wygląda w dzień, w nocy. W nocy się powinno troszeczkę rozjaśnić, chociaż nie bardzo, to widzę. Ale nie ma tragedii. Trzecia w nocy, tak wygląda miasto. Przejdźmy sobie na godzinę popołudniową. Wracamy oczywiście do satelity, do naszego głównego widoku miasta i zobaczmy, co brakuje i czego brakuje w naszym mieście. W tamtym miejscu już nie będziemy budować żadnych domów i tak dalej, ale zbudujemy tutaj troszeczkę dyrektorów, ponieważ z tego co widzę potrzeba ich bardzo w naszym mieście. Ajaj, to miało być tak pięknie. Oj, cholera. No dobra. Gospodarność terenu 0. Dobra, dyrektorzy się do naszego miasta zaraz sprowadzą. Zarabiamy 30 tysięcy miesięcznie. 31, haha. I Czego my tu nie mamy jeszcze? Czego my tutaj nie mamy jeszcze? Tu widzę, jakieś przedsiębiorstwo upadło. Tutaj też. Tutaj nie wiem, co się dzieje. Nic na razie nie ma. Jakość życia jest kiepska w tym rejonie. No cóż wam poradzę. Pracujecie w fabryce nowoczesnej, to jaką jakość życia wy tu byście chcieli? Mogę wam sklep postawić. Mogę wam postawić sklep. Nie sklep, nie łóżko, sklep. Postawię wam większy sklep, żebyście byli zadowoleni. A sklep wam postawię tutaj i niech się wprowadzają. Ok, nasze miasto potrzebuje jeszcze troszeczkę robotników. Dyrektorzy się wprowadzają do naszego imperium. Imperium. A my uzupełnimy tutaj troszeczkę tymi robotnikami to miejsce. Tu będziemy mogli postawić jakąś pierdółkę typu szkoła, typu coś tam jeszcze. Nie jest źle. Nasze miasto zarabia i o to chodzi. Elita w naszym mieście ma oczywiście... Co ma? Baseny, palmy. Szkoda, że kurwa pola golfowego jeszcze nie mają. No nie ma srania po gaciach. Tu ma taką wchawirę chłop, że mi przykro aż się zrobiło. Korty tenisowe. Zadowolenie z ruchu. Tutaj troszeczkę ten ruch się zmienił, odkąd wybudowałem tą drogę. Tu na pewno trzeba by zrobić przesiew i zrobić taką międzystanówkę dosyć większą, dosyć taką konkretniejszą drogę. Ale to już niebawem. Będziemy zmieniać infrastrukturę naszych budynków, ponieważ możemy wybudować już, umożliwia wytwarzanie produktów przemysłu ciężkiego. I w tych budynkach potrzebują tylko pracowników, a my potrzebujemy robotników, specjalistów i dyrektorów tych większych. Jeżeli dobrze pamiętam, to są te małe budynki. Zróbmy taki mały eksperyment. Zapiszemy sobie grę ze stanem chyba 1 800 000, tak, 1 800 000 dolarów na naszym koncie. Siedzi jak złoto po prostu. I zrobimy sobie mały buldożing, tak to nazwę. Fabrykę rozwalimy. Rozwalimy nasze budynki razem z drogą. I fajnie by było, jakbym mógł sobie zbudować z tych budynków te większe budynki. Byłbym bardzo zadowolony. O cholera. O tak, zapomniałem, że tutaj nie można budować tych... Ale może tak pójdzie. Nie przejdzie? Coś mi się zawiesiło.
Zapomniałem, że te budynki są większe. Oj, cholera. Cały misterny plan w pizdu. Dobra, musi to zostać w ten sposób. By to chuj. Nasze miasto straciło dużo pracowników. Przez mój błąd. Trzeba przywrócić jeszcze elektrownię, która tutaj była i teraz już jej nie ma. Nasze budynki rosną. Wolne miejsca pracy. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Zatrudnienie. Elita jak zwykle jest w dupie, ponieważ nie może się ogarnąć, jeżeli chodzi o ich przemysł. Chociaż chyba się uzupełnili. I dalej nie ma budynków. Mój błąd. Czego oni tu nie mieli? Gdzie była elita? Niski poziom. Ja bym chciał wysoki poziom elity. To mógłbym go wcisnąć w takie większe jakieś wytwórnie. Przemysł nowoczesny i przemysł wytwórczy. To chyba dostaliśmy w tym momencie, ponieważ chyba tego jeszcze nie miałem. Przemysł wytwórczy uzupełnimy sobie w tym miejscu. Niech ta elita tutaj przychodzi do tego miasta. Znowu się zapisuje, kurde, strasznie często się zapisuje ta gierka. Ale to dobrze, bo przynajmniej niczego nie stracimy, nie? Chyba. <laughs> Dobra, miasto ma straszliwe korki. Ceny dostaw wody są zbyt wysokie. Kliknij na ikonkę, aby zobaczyć panel handlu. Nie mamy usług turystycznych, prądu i nie mamy miejsca dla mieszkańców. Haha! Wolne miejsca pracy. Jest ich w kurwę. Potrzeba specjalistów, a więc budujemy specjalistów. I stało się. Dostaliśmy, kochani, co dostaliśmy? Nowe budynki dla specjalistów. I teraz patrzę, gdzie są specjaliści. Tu są specjaliści, tu są specjaliści, tu są już dyrektorzy. I więc robimy w ten sposób. Robotników wypieprzymy stąd. Albo nie, na razie rozrośniemy to miasto do granic możliwości i potem będziemy się martwić o to, żeby nasi robotnicy byli zadowoleni ze swojego miasta.
Niech się wprowadzają. Nasze miasto dosyć fajnie zarabia, z tego co widzę. Zobaczymy, czy tam się coś zmienia. Jakość życia w okolicy. Zadowolenie z podatków. Jeżeli wam zmniejszę podatki, to będziecie mi mniej płacić. No to mi się chyba nie opłaca. No co to jest za budynek? Biurowce. Biuro podatkowe. Dobra, zarabiamy nawet fajnie, ale czemu tutaj się coś dzieje takiego złego? Hotele biznesowe. Oczywiście, trzeba je wybudować. I postaram się zbudować jakiś taki większy hotel biznesowy. I postawimy go z dala od fabryk, chociaż to nie będzie łatwe, ale tutaj przy biurach myślę, że oni się wprowadzą bardzo chętnie. Budynki specjalistów są takie troszeczkę inne niż robotników, te większe. Są bardziej kwadratowe. Dobra, wróćmy sobie do normalnego stanu budowy. Zobaczmy, co tu się otworzyło. Co? 50 tysięcy? No na bank im takie coś wybuduję. Musiałem zarabiać chyba z dwie paki miesięcznie. No i jakieś tutaj jeszcze są ośrodki medyczne. Ośrodki medyczne. Koszt. Zapewnia opiekę medyczną miasta. Zapewnia opiekę medyczną całego miasta, a to jest dobra akcja, bo chyba się przyda takie coś. Ja tu się postaram to wybudować. Szpital z widokiem na zatokę. To będzie mega szpital. Do miasta napływają fundusze, ale czegoś my nie mamy. Elita strasznie jest mało usług turystycznych. Nic wam na to nie poradzę. Ceny wody są strasznie ciężkie, tak? Wodę byście chcieli. Trochę mnie to kurde przeraża, bo taką pompę to nie będzie łatwo postawić, ponieważ będzie droga. Ale poświęćmy te 15 baniek, żeby ona stanęła na nogi. Mamy 2,5 miliona. Jeżeli nasze miasto na razie straci na funduszu, To nic się nie stanie. Zwiększymy sobie produkcję wody. Powinno to podnieść troszeczkę warunki w naszym mieście. 23 tysiące. Potrzebujemy wybudować, potrzebujemy zobaczyć, kto nie ma pracy. Zadowolenie z pracy jest całkiem ok. Zadowolenie dla specjalistów nie jest ok. Dobra, musimy wrócić do przemysłu wytwórczego. Zobaczmy sobie przemysł wytwórczy. Elita będzie potrzebna w tym miejscu akurat. Także możemy go gdzieś tu wpieprzyć. No ta, na bank. I przemysł wytwórczy powinien się podnieść. Zobaczmy, czy się podniesie. Jeżeli nie, to trzeba będzie interweniować. 22 tysiące. Na razie rośnie, na razie rośnie. Coś tam się produkuje. Mieszkańcy, mieszkańcy. Czego tu miałem? Dostawy elektryczności. No, elektrycznością jest problem, szczerze wam powiem. Paliwo. Rafineria. Jeżeli byśmy wykonali rafinerię, stworzyli platforma wiertnicza, rafineria, elektryczność, odpady i paliwo. Rafineria mnie pochłonie 5000, ale myślę, że rafineria by się przydała, bo mamy parę odwiertów i taka rafineria by zrobiła robotę w tym miejscu, oczywiście. Postawimy ją na środku, żeby każdy miał blisko. Jeżeli nasze zarobki wejdą powyżej 40 tysięcy ponownie, postanowimy zrobić jakiś większy ruch, jeżeli chodzi o zwiększenie zarobków miasta. Ale tymczasem nasze zarobki muszą... Koszty utrzymania. Większą drogę, 80 samochodów, 160. To jest droga ekspresowa, kochani. 18 tysięcy. Rafineria stoi. Dobra, wróćmy sobie do normalnego trybu gry. Potrzebujemy więcej mieszkań dla dyrektorów. Ok, robi się. Troszeczkę ich tutaj umieścimy w tym miejscu. Będzie dosyć spoko. Nasze miasto ruszy do przodu, tak mi się wydaje. A my tymczasem możemy sobie wykonać takie coś jak Co my możemy wykonać? Tu są dyrektorzy. Tu są robotnicy, tak mi się wydaje. A jeżeli ja wybuduję duże budynki, to może się tak stać, że miasto przestanie być wypłacalne. Nie znaczy niewypłacalne, tylko przestanie być pracy. Zaczniemy przyspieszać z produkcją. A my potrzebujemy więcej elektryczności, niestety. Machnę wam tutaj jeszcze jedną elektrownię i się cieszcie. Trochę mnie to irytuje, bo no małe elektrownie. Ile mam tych małych elektrowni już? No serio? Raz, dwa, trzy. Jeszcze jedna powinna być gdzieś. Serio. Dobra, muszę zbudować jeszcze jedną elektrownię. 5000. Cholera jasna. Zaczynamy tracić pieniądze. Co jest powodem tego? Zadowolenie z pracy. Dużo ludzi nie ma pracy. Miejsca pracy. Też nie ma miejsc pracy. Trzeba wybudować miejsce pracy. Szybka dedukcja. Elektrownia. Potrzebujemy zarobić jakieś 40 tysięcy miesięcznie albo 30 i wtedy postawimy sobie nowy cel. Biura. Biura, biura. Przemysł. Okej, powiększmy zagęszczenie naszego przemysłu. Będziemy go chyba robić już w tym miejscu, bo to jest troszeczkę ciężkie. Przemysł ciężki. Przemysł wytwórczy i przemysł na skalę. Zobaczmy, czy to pomogło troszeczkę w wykonaniu większej ilości. Najpierw wybudujmy firmy. Jeżeli będzie potrzeba więcej mieszkańców i nie będzie, znaczy będą wolne miejsca pracy, to wtedy sprowadźmy kogoś do miasta, bo tak to nie ma sensu moim zdaniem. Nasze miasto zostało ponownie zapisane. O, leci samolot.
Jakość życia w okolicy jest bardzo niska. Okej, zobaczmy zadowolenie naszych mieszkańców. Zadowolenie. Nasi mieszkańcy są zadowoleni z tego, co widzę. Jedynie co upada, to jest rozrywka. No, rozrywka leży na po prostu dnie naszego miasta. Jak po prostu najniżej się da chyba, ale nie wiem, jak to zrobić. Nie wiem, co z tą rozrywką, jak to ogarnąć. Tak, żeby to miasto się uspokoiło. Najchętniej to bym im wybudował... Najchętniej bym im wybudował jakiś duży obiekt, ale taki duży obiekt, jeżeli już bym chciał postawić, to kosztuje 250 tysięcy. Spoko, mogę to postawić, ale... A, 250 tysięcy mieszkańców. Ej, no to nie tak daleko. Niedługo postawimy stadion, także myślę, że zwiększy to na pewno zadowolenie mieszkańców. Budynki. Budynki na pewno zwiększają zadowolenie, ale to chyba nie o to chodzi. Projekty. Projekty. 50 tysięcy miesięcznie i koszt produkcji 300 tysięcy. Zadowolenie do rozrywki. Ameryka. Ale wielki kurde budynek jakiś. 10 tysięcy miesięcznie. Nie dam rady tego utrzymywać niestety. Więcej mieszkań dla robotników potrzebuje nasze miasto. A więc troszeczkę ich wybudujmy. Zobaczmy, ile czego potrzeba w naszym mieście. Znaczy wolne miejsca pracy. O tak, wolne miejsca pracy. O to mi chodziło. No nie bardzo jest z tymi miejscami pracy wolne, ale dobra, jeżeli chcą się wprowadzić, to postawmy im na razie raz, dwa, trzy takie budynki, cztery, cztery niech będą. Zobaczymy, jak się wprowadzą do naszego miasta. <clears throat> O, i okej, kochani, no dobrze prosperujemy, dobrze nasze miasto się rozwija. Widok pocztówkowy. Nasze miasto jest dosyć, dosyć fajnie rozwinięte. Ja wam je pokażę mniej więcej w ten sposób. Ciach. Tu są farmy. Dzielnica specjalistów, dzielnica robotników. Tu jest dzielnica elity, tam są fabryki, także jest dosyć ciekawie. No, zarabiamy dosyć fajnie. Nasze miasto ma już 3 miliony w gotówce, plus do tego zarabia miesięcznie 17 tysięcy, także jest dosyć fajnie.
Dobra. Ja się na razie z wami żegnam. Do zobaczenia już w kolejnym odcinku i do usłyszenia. Łapkujcie, jeżeli wam się ten film podobał, naprawdę mnie to podniesie na duchu. Będzie jeszcze więcej takich filmów. I tak jak już mówiłem, niedługo wychodzi Battlefield 4 i będzie kampania z tego Battlefielda. To będzie dopiero akcja. Cities XL oczywiście nie zostanie odsunięte od serii, będziemy sobie kontynuować dalej, chyba że nasze miasto spłonie całe. Wtedy będziemy myśleć, co zrobimy dalej. A tymczasem ja się z wami żegnam i do zobaczenia i usłyszenia. Cześć wam!